Proszę, W K U Kraków. Halo?
Здравствуйте.
Halo?
Полковник Заболотный.
Halo?
Это кто говорит?
Jeszcze raz. Halo? Halo?
Здравствуйте.
Здравствуйте.
W K U, W K U, W K U w Krakowie, słucham.
Сообщить-то мне надо вам?
Halo? Halo?
Начальнику второго отделения прибыть в понедельник к девяти часам в триста четырнадцатый кабинет. <laughs> Да.
Proszę, słucham, W K U.
Я что, не по-русски, что ли, сказал?
Halo?
Начальнику второго отделения прибыть в триста четырнадцатый кабинет.
Słuchajcie, ja nic nie słyszę.
К Букину.
Halo? Halo?
Я что, не по-русски, что ли, сказал? Нач...
Słuchajcie, Maryka, może ty odbierzesz po rusku?
Nie, no to powiedz tak, że nie
No to, to chodź.
No po rusku mówi. No ale to co powiem? Jak ja nie umiem ruskiego? No to ty też powiedz здравствуйте. No i co on będzie
Nie, ja myślę, że to jest
Halo?
Алло.
Proszę.
Полковник Заболотный.
Pan dodzwonił się do wojskowej komendy y, uzupełnień, chyba pomyłka.
Да.
Tu jest wojskowa komenda w Krakowie.
Да. Это кто говорит?
No a po, w jakiej sprawie pan dzwoni tutaj do wojskowej komendy?
Я что, не по-русски, что ли, сказал? Начальнику второго отделения прибыть в триста четырнадцатый кабинет.
Ja nie znam, ja nie, proszę pana, ja nie znam po, y, rosyjskiego. Halo?
Что значит нет?
Proszę, Wojskowa Komenda w Krakowie.
Вы русский язык понимаете, или вы там татары собрались непонятные?
Proszę pana, my nie, nie umiemy y, mówić w obcym języku. Jeżeli pan by chciał tutaj nas odwiedzić wojskową komendę, to zapraszamy osobiście. Ja telefonicznie z panem nic nie y, załatwię.
Да я спрашиваю, вы можете разговаривать по-русски или нет? Или вы пьяный?
My, my nie umiemy po, po, po rusku mówić.
А?
A w jakiej sprawie pan dzwoni?
Вы можете русским языком ответить мне,
Nie znamy, nie znamy tego języka. My tutaj operujemy język polski.
где кабинет находится это? Вы пьяные там, что ли, все, ёп?
Ja nie.
Proszę, Wojskowa Komenda w Krakowie.
Издеваетесь, да? Идите в первый класс учитесь.
Proszę pana, proszę, o, podaję panu numer telefonu. dwieście sześćdziesiąt jeden trzynaście czterdzieści cztery trzydzieści siedem.
Да.
Proszę pod ten numer zadzwonić.
Приеду сейчас, через полчаса.
Proszę, Wojskowa Komenda w Krakowie.
Вы бросайте трубку, или я вас сейчас сообщу в органы.
Proszę zapisać sobie numer telefonu. dwieście sześćdziesiąt jeden trzynaście trzydzieści cztery trzydzieści siedem.
Не слышу вас ничего, там вы, вы бормочете себе под нос и все.
Proszę, Wojskowa Komenda w Krakowie.
Ziobro, kurwo jebana, przestań mi kurwo rodzinę prześladować! Pedale pisowski w dupę jebany ty!
Proszę pana, ta rozmowa jest nagrywana. Ja tutaj mam numer telefonu, z którego pan dzwoni tutaj do Wojskowej Komendy.
Halo?
Ja do pana grzecznie rozmawiam. Dlaczego pan tak, y, y, tak y, brzydko do mnie mówi?
Proszę pana, ale pan się połączył nie z żadnym Ziobro.
Co pan...
Czemu pan ubliża?
No właśnie, bo tutaj dzwoni jakiś pan, który po prostu w obcym języku. My podaliśmy numer telefonu do y, porucznika Górki, a pan się tutaj wyżywa na nas. Halo?
Nie понимаю по-русски язык. Nie понимаю по-русски. По-русски язык.
Nie, nie znamy języka y, rosyjskiego, więc jeżeli pan chciałby coś załatwić, to zapraszamy tutaj do Wojskowej Komendy i na, na miejscu wyjaśnimy problem.
Ja nic nie rozumiem, co pan mówi. Ja nie jestem z PiSu.
No ja też pana nie rozumiem, bo ja nie umiem je, bo w języku rosyjskim rozmawiać. Pan się dodzwonił do Wojskowej Komendy Uzupełnień.
Nie słyszę, coś przerywa.
Здравствуйте.
No ale kogo pan tam ma z językiem y, polskim?
Nic nie słyszę.
To niech pan odda słuchawkę i ten pan niech powie, o co chodzi. Halo?
Proszę pana, ja nie, ja nie wiem, o co panu chodzi. Pan się chyba pomylił.
No to pan do nas dzwoni do Wojskowej Komendy, tak?
Urząd jest nieczynny. W poniedziałek proszę zadzwonić.
Ale pan dodzwonił się do wojskowej komendy. Nie, nie wiem, do jakiego urzędu pan chce się dodzwonić.
Я не понимаю, что ты говоришь.
Tutaj zgłasza się Wojskowa Komenda Uzupełnień w Krakowie pod ten numer.
Я не понимаю, что ты говоришь. Я, я не знаю язык русский.
Ja też... A gdzie pan chce, chce się dodzwonić? Do jakiego urzędu? Pan do wojska się dodzwonił. Do wojska. Wcielamy tutaj do wojska.
Security. Security.
No pan chyba ma zły numer. Nie pod ten numer pan dzwoni, gdzie, gdzie, po, gdzie powinien pan się dodzwonić.
Не.
Konarzewski, nie ściemniaj. I nie dzwoń tutaj.
Tak, słucham. Halo.
Здравствуйте.
Proszę?
Здравствуйте. Я Октябрьский комиссариат, полковник Заболотный. Это кто говорит?
E, przepraszam, a po polsku nie można?
Нет.
E, to do widzenia, jeżeli nie można.
Я что, не по-русски, что ли, сказал? Начальнику второго отделения прибыть в триста четырнадцатый кабинет. К Букину. Бутылку шампанского ко мне. Где он находится, ёб твою мать, ну?
Tak, słucham.
Где он находится, ёб твою мать, ну? Заебал уже.
Tak? Halo?
Вы можете русским языком ответить мне?
Tak?
Куда прибыть, я вас спрашиваю еще раз русским языком? А? Издеваетесь, да? Да ёб твою мать.
Proszę, Wojskowa Komenda w Krakowie.
Dzwoni pan pod właściwy telefon, dzwoni pan, także pan dzwoni tam, gdzie trzeba, nie pod, dzwoni pan pod niewłaściwy telefon.
No właśnie, pan nie, y, a nie wiem, co ten pan chciał załatwić, proszę pana. Halo?
Dzwoni pan pod niewłaściwy telefon, dzwoni pan, także pan dzwoni tam, gdzie trzeba, nie pod, dzwoni pan pod niewłaściwy telefon, dzwoni pan, także pan dzwoni, właściwy telefon, dzwoni pan, także pan dzwoni tam, gdzie trzeba, nie pod, dzwoni pan pod niewłaściwy telefon. Dzwoni pan pod niewłaściwy telefon, dzwoni pan, także pan dzwoni tam, gdzie trzeba, nie pod, dzwoni pan pod niewłaściwy, dzwoni pan, także pan dzwoni, właściwy, dzwoni pan, także pan dzwoni tam, gdzie trzeba, nie pod, dzwoni pan pod niewłaściwy telefon.